Byłam ostatnio na rzęsach, myślę, że to widać ogólnie. Zaczynamy ten dzień. Dzisiaj będzie ciekawie. Jadę zaraz z moim tatą do centrum, muszę sobie kupić sukienkę na wieczór. Jedziemy też do Kringloopa, więc zabiorę Was ze sobą. I ponadto jedziemy przed zakupami na siłownię, także od tego zacznę. Muszę uzupełnić tutaj brzuszek jedzonkiem. I myślę, że dzisiaj będzie super dzień. Wieczorem imprezka. Ogarniemy się razem. W ogóle zobaczcie, jaka jest piękna pogoda znowu. 17 stopni ma dzisiaj być. Trzeba korzystać z tej pogody. Jestem ciekawa, co dostanę w Kringloopie, bo jest to Kringloop, do którego już bardzo dawno nie chodziłam. Jest on w centrum, dlatego po prostu było mi za daleko i tam nie byłam. Może tam popatrzę za sukienką. Chciałabym jakąś taką imprezową, bo słuchajcie, wzięłam tutaj na tyle mało ubrań, że nie mam żadnej sukienki. Mam jedną, ale ona jest taka letnia, więc się nie nadaje. Dobra, słuchajcie, zmienię sobie jednak bluzkę. Biorę sobie taką koszulę, bo to mi jakoś tak nie fituje dzisiaj do butów. Także szybka zmiana i lecimy. Idziemy do Kringloopa po siłowni.
Gitar. Gitar. E? A, kurde. Jak dawno nie byliśmy, nie?
No, mega dawno. Sobie wezmę od razu koszyk i idę chyba od razu na dół.
No pewnie to źle.
Idziemy na lumpy. No tu nie ma. Nie ma ciuchów.
Tu?
Nie ma. A nie, są, dobra. Jezu, się wystraszyłam. Poprzestawiali tutaj, ja dawno tu nie byłam. Ale inaczej jest. Przejrzałam spodnie i znalazłam dwie pary. Ale idę teraz do sukienek, bo chcę zobaczyć w pierwszej kolejności, czy znajdę jakąś sukienkę na wieczór. O, fajne body.
Te spodnie odpadają, ale chciałam je przymierzyć, bo są z Diesla i byłam ciekawa w sumie. Ale nie. A ta bluza? Całkiem spoko. Tą bluzę chyba wezmę. To są w motylki, to nie jest byle co. I te fajnie wyglądają. Uwielbiam te frytki tutaj w maku. Te zakręcone, one mają taką przyprawę, są przepyszne. Tu mamy lodziki, Pepsi. Po siłowni można. Dzisiaj będzie imprezowy wieczór, więc trzeba uzupełnić węglowodany. Wróciłam, robimy szybki haul. Byłam znowu w Ici Paris i kupiłam sobie właściwie te same perfumy. Time to Shine, bo słuchajcie, tamtych już prawie całe zużyłam. Dostałam w gratisie jakieś próbki. Jakiś taki krem na noc czy coś takiego, także to. Ponadto w tym Kringloopie kupiłam sobie taki stanik. Nie przymierzałam go, wzięłam na oko. Później kupiłam tą bluzę, którą Wam też pokazywałam. Stwierdziłam, że spoko taka do pracy. Wzięłam te spodnie. Ja lubię takie, jak coś się dzieje na spodniach. I ostatnie spodnie to wzięłam właśnie sobie też te beżowe. Bardzo ładnie leżały i też długość mi odpowiadała, bo ciężko jest mi czasami dobrać spodnie na długość, bo przeważnie są mi za długie, a te leżały fajnie. I słuchajcie, nie kupiłam sukienki. Jedną przymierzałam w Kringloopie i była za krótka i zbyt ciasna. Później przymierzałam, właściwie nie przymierzałam żadnej innej, bo byłam w CA i tak ogólnie przeglądałam sklepy i wszystko jest jeszcze takie na zimę, także będę się ratowała tym, co mam tutaj w pokoju. A nie mam tutaj zbyt wielu ubrań, więc nie mam pojęcia, co ubiorę. Teraz muszę sobie trochę odpocząć, pójdę się potem wykąpać i będę się ogarniała.
Dobra, słuchajcie, zaczynam się ogarniać. Chciałam ubrać sukienkę, ale nie kupiłam, bo nie dostałam, więc ubrałam sobie taki czerwony top, do tego mam dżinsy, właściwie spodnie skórzane, przynajmniej nie będzie mi zimno. I robię make-up, właściwie go trochę poprawiam po prostu. W ogóle spadł mi przed chwilą aparat, coś mi odpadło. I jakoś mam krzywo ekran. Nie wiem, co tu się stało, ale przekrzywił mi się cały podgląd. Ale już dobra, pomijmy ten fakt. Dzień dobry w niedzielę. Wczoraj trochę poimprezowałam. Wróciłam do domu jakoś o 2:00 chyba. Porozmawialiśmy, trochę popiliśmy i ogólnie super się bawiłam, powiem wam. Dzisiaj czuję się za to średnio, więc postanowiłam sobie zrobić dzisiaj taki dzień bardziej pielęgnacyjny. Robimy maseczkę, muszę zjeść jakieś śniadanko, zrobić kawę, żeby wrócić do żywych. Piękna pogoda za oknem, więc na pewno sobie trochę posiedzę na dworze. Nie wiem, czy mam siłę gdzieś jechać. Na razie nie, na razie muszę naładować baterię po wczorajszym wieczorze. Ale chciałabym dzisiaj sobie tutaj posprzątać, bo może tego teraz nie widzicie, bo tak siedzę. Ale zrobił mi się tutaj bałagan. Chciałabym zrobić sobie też pranie, odświeżyć pościel i tak dalej. Także dzisiaj taki dzień sprzątania niedzielny. Dzień odpoczynku też w jakimś sensie, regeneracji poimprezowej. I tak, lecę zaraz zrobić sobie śniadanie. Zrobię sobie chyba herbatę na początek. Później może sobie ugotuję jakiś dobry obiadek, skoczę do sklepu, kupię coś fajnego. Jakieś fajne produkty na obiad. I tyle, jak na razie. Ale bawiłam się świetnie, a to najważniejsze. Spędziłam sobie mój urodzinowy czas. Stwierdziłam, że muszę skorzystać z tej pogody i wybrałam się na rower. Powiem Wam, że tak ogarnęłam się trochę, jak widać, i byłam w polskim sklepie.
Pokażę Wam na szybko, co kupiłam i biorę się za sprzątanie, bo w moim pokoju wygląda, jakby wybuchła bomba aktualnie. No, staram się tak tutaj trochę zakryć sobą to. Ale powiem Wam, że tak mi się przyjemnie jechało, bo tak pięknie świeci słońce, jest czyste niebo, a to jest ostatni dzień dzisiaj, kiedy ma być taka ładna pogoda, bo później od jutra, z tego co wiem, akurat jak mam pierwszą zmianę, ma być po 5 stopni i ma padać, także stwierdziłam, że muszę skorzystać z tej pogody, niezależnie od tego, jak się czuję, a czuję już się naprawdę nieźle. I stwierdziłam, że dzisiaj sobie zrobię ryż z kurczakiem na obiad i kupiłam sobie mnóstwo jogobelek, bo miałam taką ochotę, słuchajcie, bo zobaczyłam mojego taty w lodówce i mówię, nie, dobra, muszę sobie kupić. Wzięłam jaśminowy, wzięłam naturalny brązowy, pełnoziarnisty i chyba ten właśnie dzisiaj zrobię, żeby było bardziej fit. Po prostu źródło błonnika, o. Ponadto kupiłam sobie kubusie. Słuchajcie, ja uwielbiam kubusie, a zawsze były tylko pomarańczowe, teraz dodali więcej smaków, więc wzięłam sobie jabłko, banan i marchewka, brzoskwinia i jabłko, marchewka, banan i truskawka. Także mamy dwa kubusie. Wzięłam sobie też śmietankę, bo właśnie z tą śmietanką zrobię sobie dzisiaj obiad. Później wzięłam jogobelkę. Wzięłam malina kokos, takiej nie jadłam, więc nie wiem. Wzięłam też wiśniową, ja uwielbiam w ogóle wszystkie wiśniowe serki. Standard truskawka, malina i brzoskwinia i smoczy owoc. Tego też nie jadłam, więc jestem ciekawa. Wzięłam sobie też imbir, taki jako napar lub jak do herbatki po prostu sobie dodać. Wzięłam sobie też tymbarka z kapselkiem. Słuchajcie, ja jak byłam młodsza i chodziłam ze znajomymi gdzieś tak po prostu, ja to nazywam się powłóczyć po mieście, to zawsze kupowaliśmy tymbarka i sprawdzaliśmy, jaki mamy kapselek, więc właśnie to zrobię. Do tego są przyjaciele. Taki mam kapselek. I powiem Wam, że pycha. Jak ja dawno nie piłam, słuchajcie, żadnego soku ogólnie, bo ja piję praktycznie cały czas wodę ostatnio. Wzięłam sobie też roladę taką, miałam ochotę na coś takiego innego, więc taki serek. Później z przypraw kupiłam przyprawę do dań z makaronu, bo ja praktycznie co drugi dzień jem makaron na obiad. Przyprawę do sałatek, bo lubię sobie też zrobić taką na przykład z ogórkiem i z pomidorem. Później wzięłam klasyk spaghetti bolognese, zawsze kupuję to, ja uwielbiam po prostu ten fix. I grill klasyczny, bo brakowało mi jakiejś takiej przyprawy do kurczaka, więc do obiadu też sobie ją dodam. Wzięłam właśnie też dwie piersi. Kupiłam sobie też z ciekawości szynkę z indyka.
I dwa pomidorki. I za to wszystko zapłaciłam 25 euro jakoś. Coś koło tego, niecałe chyba. Dużo, mało, ocencie sami. Dobra, teraz pozanoszę sobie te rzeczy do lodówki i biorę się za sprzątanie. Muszę odkurzyć, pościerać kurze, poukładać sobie w kosmetykach, umyć sobie pędzle. Może umyję też podłogę. Wyprałam sobie też pościel, więc teraz czekam, aż się wypierze, żeby włożyć sobie do suszarki, żeby się ładnie wysuszyło. I powiem Wam, że ja mam coś takiego, że jak jest taka ładna pogoda, dodatkowo jak mam wolny dzień i jest to właśnie przeważnie niedziela, mimo że wiem, że dużo osób powie, że w niedzielę nie powinno się sprzątać, tylko odpoczywać, ale ja mam jako taki jedyny wolny dzień, kiedy się wysypiam tą niedzielę i tak dalej i właśnie to jest taki dobry dla mnie dzień do sprzątania, więc mnie też sprzątanie relaksuje. Włączę sobie muzykę, wstawię sobie w międzyczasie ryż, będę sobie sprzątać, a później się wezmę za obiadek, także korzystam z tego wolnego dnia. Zapaliłam sobie świeczuszki, będę oglądała teraz Hotel Paradise. Zrobiłam sobie też naleśniczki, także taki mamy wieczór. Świeczuszka się pali, a na rano do pracy.